Po tylu miesiącach, po tylu dniach, po tylu godzinach wszelakich informacji w końcu jesteśmy tak naprawdę na ostatniej prostej, jeśli chodzi o publikację, premierę najnowszego Battlefielda, ten wczesny dostęp Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. W dzisiejszym materiale chciałbym co nieco porozmawiać o kilkugodzinnej wersji, na którą zostałem zaproszony i taką sesję nagraniową, jeśli chodzi o Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa, mogłem między innymi wraz z innymi twórcami z całego świata przetestować i na bazie tych wszystkich właśnie moich doświadczeń, też przemyśleń i różnych pogawędek między innymi z Kromką i z Merwą, z którymi miałem przyjemność pograć, chciałem przedstawić wam moje właśnie odczucia, wrażenia oraz jakieś takie zmiany, które zaszły względem bety. No i po prostu z mojego punktu widzenia przedstawić, jak to wszystko się prezentuje. Także ja jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od tego, co dzieje się po odpaleniu samego Battlefielda, ponieważ jest to zrobione w takim dosyć fajnym, cinematicowym trochę wprowadzeniu. Zawsze w Battlefieldach mieliśmy coś takiego, że był taki mały prolog, wtedy kiedy była kampania. Teraz zostało to zastąpione takim krótkim filmikiem, wejściem, wprowadzeniem nas w ten świat, w ten klimat, w tą otoczkę takiej trochę apokaliptycznej rzeczywistości, która ma miejsce właśnie w takiej alternatywnej historii świata podczas takiej trzeciej wojny światowej między dwoma supermocarstwami. Następnie wita nas oczywiście menu i w tym przypadku mamy do dyspozycji kilka rzeczy, których nie było między innymi w becie, a o których chciałbym wam teraz powiedzieć. W odpowiedniej kolejności zacznijmy sobie od tego All Out Warfare. W samym menu mamy do dyspozycji oczywiście kustomizację naszej broni, która wykracza trochę poza granice tego menu plus, które mieliśmy podczas bety. No i tutaj widać pełną gamę celowników, dodatków, które jednak w większości przypadków spełniają takie same funkcje, czyli na przykład dwa czy trzy uchwyty zmieniają nam podrzut broni, jej stabilność, prawda, redukują po prostu ten odrzut wertykalny lub też odrzut horyzontalny. Natomiast przykładowo są trzy rodzaje, czy tam dwa rodzaje tłumików, które dodatkowo nam po prostu wygłuszają samo strzelanie, no i sprawiają, że nie jesteśmy widoczni na minimapie. To też jest również obecne w tym Battlefieldzie, także należy o tym pamiętać. Ważne do zasygnalizowania jest jednak to, że mając pełną gamę tych celowników, wypełniamy sobie oczywiście trzy sloty na celowniki, trzy sloty na uchwyt, trzy sloty na lufę oraz na dodatki jakieś takie typu podwieszenie broni, typu strzelba, latarka czy jakiś granatnik. Z takich ciekawostek to możemy też wymienić to, że mamy między innymi do wyboru poddźwiękowe pociski, czy też amunicję przeciwko pojazdom. No a pompkę możemy sobie nawet podwiesić pod snajperkę. Bardzo ciekawa opcja.
W tym samym menu mamy oczywiście wybór, jeśli chodzi o skórki do specjalistów, jeśli chodzi o jakieś zawieszki na broń, o skiny do broni, o skiny do pojazdów, o modyfikację tych wszelkich pojazdów, czyli jaki ekwipunek będą po prostu one zawierać, czy też my będziemy po prostu zabierać wraz z nami na pole walki, oraz naklejki, czy też malowania do pojazdów, to tutaj jest rzeczą raczej drugorzędną. Jeżeli oczywiście chcemy, to możemy również zaopatrzyć się, czy też zmienić, dostosować nasz nowy, można powiedzieć, nieśmiertelnik, czyli tą kartę gracza. Karta gracza, która pozwala nam zmienić różnego rodzaju takie te emblemaciki, różnego rodzaju tło, różnego rodzaju taki cytat, taką frazę, która będzie po prostu nas opisywać na polu walki. Jeżeli jakiś gracz nas zabije na końcu rundy, wyświetli się ona po prostu e, jako prezentacja tego najlepszego składu, czy też naszej drużyny po prostu. No a za tym wszystkim kryją się różnego rodzaju jakieś takie opisy, coś jak kodeksy z Battlefielda jeden, jeśli dobrze pamiętacie, to tam po odblokowaniu pewnych rzeczy mieliśmy dostęp do jakiejś takiej unikalnej ścieżki tekstowej. Także coś w miarę fajnego, no ale to nie jest, myślę, aż tak ważne dla wielu z Was. Przejdźmy jednak do samej rozgrywki All Out Warfare, w której dostępny jest oczywiście podbój i przełamanie. I nie powiem, kiedy w pierwszym dniu testowaliśmy to, to troszeczkę byłem załamany, no bo jednak względem bety ta optymalizacja nie uległa niestety dużej poprawie. W becie zostaliśmy zaalarmowani, że ten build nie jest finalny, jest on sprzed kilku miesięcy, a wraz z tym ta optymalizacja nie jest na jakimś takim kolosalnie dobrym poziomie. Z takim też nastawieniem podchodziłem w takim razie do tego, co zostanie mi zaprezentowane podczas tego buildu, a przypomnę, że ten build raczej nie zmieni się diametralnie, jeśli chodzi o e, premierę, to, o ten Early Access, no bo Day One Patch oczywiście tego dziewiętnastego będzie dostępny, natomiast jakieś, myślę, większe tweaki nie będą do tego czasu dwunastego zmienione. U innych osób, które miały znacznie lepszy sprzęt, także wyniki nie były względem bety zadowalające, także macie tutaj jakieś tutaj spektrum porównawcze. Jeśli chodzi to o same mapy, to z jednymi jest troszeczkę lepiej, a z jednymi już troszeczkę gorzej. Są miejsca, kiedy na przykład taka duża mapa jest całkowicie pusta i te przestrzenie no po prostu wymagają od nas dużego tak naprawdę podejścia taktycznego, żeby nie zostać szybko zabitym. Może z drugiej strony działać też to w ten sposób, że mapa, która ma przekrój mniej więcej kilometrowy, jest podzielona na punkty tak, że po prostu największa walka koncentruje się na skrajnych jej wschodnich, czy też zachodnich lub północnych lub południowych krańcach i w tym wypadku ta pusta przestrzeń w środku nie oferuje nam żadnej jakiejś takiej ciekawej rozgrywki i całość sprawia, że podróżujemy z tego punktu A do B za pomocą wszelakich pojazdów, także jeśli chodzi o podbój na tych większych mapach, to wymaga no oczywiście tej gry bardziej zespołowej też, żeby polegać na tym transporcie, żeby jakoś uzupełniać się i ta komplementarność została zachowana w obrębie naszego oddziału. Jeśli chodzi o rozgrywkę, jest ona całkiem ciekawa, nie mogę powiedzieć, że nie.
Odrzut broni, samo czucie broni zostało trochę zmienione względem bety, gdzie było to dosyć proste. Tutaj ta broń jest dosyć już bardziej wymagająca i wymaga jednak od nas trochę większych umiejętności w kontrowaniu tego odrzutu między innymi, czy też po prostu większej samoświadomości na temat tego, jak prowadzimy dany ostrzał. I to na pewno poczujecie, jak sami zagracie, bo ten rozrzut, samo to jak broń podskakuje, naprawdę jest wyczuwalny. W tym finalnym buildzie możemy już naturalnie odrzucać granaty, jednak jeśli chodzi o dźwięki po prostu kroków naszych przeciwników, czy też naszych towarzyszy, są, myślę, względem otoczenia trochę za mocne i trochę źle skalibrowane, tak, że wróg będący, nie wiem, dwadzieścia metrów dalej jest tak samo słyszalny jak wróg, który jest pięć metrów obok nas i powoduje to trochę taką dezorientację, jeśli chodzi o teren. Jeśli chodzi o specjalistów, to jakoś nie wyczułem, żeby któryś z nich był zbyt mocny, po prostu makaje latały po całej mapie na te wszelkiego rodzaju wykrywania, czy też te detekcje elektroniczne, jakoś myślę mocno nie zwracałem na to uwagi i nie wpływały mocno na jakieś moje negatywne odczucia względem rozgrywki. W kwestii destrukcji, która po becie była też dość obleganym tematem, który był wynoszony na wokandę, jest ona, myślę, troszeczkę wypośrodkowana. Te takie duże kondygnacje, duże budynki nie są możliwe do zniszczenia, tak jak na przykład było to w Battlefieldzie jeden, Battlefieldzie pięć, gdzie jednak te strukturki tych takich małych miasteczek, tych takich domków, czy też fasad tych wszystkich kamienic dawały odczuć pewną rozgrywkę, ale też sama infrastruktura pozwalała nam na coś takiego. Tutaj jeśli mamy takie duże hangary, no to automatycznie niszcząc jedną ścianę, to cały hangar byłby po prostu do prześwietlenia dla wszelkiego rodzaju pojazdów, które na przykład chciałyby sobie utorować w ten sposób drogę do piechoty. Możemy zniszczyć takie wszystkie mniejsze elementy, które nie są właśnie częścią tych ogromnych kondygnacji, a wpływają też bezpośrednio na nasze odczucie, że dany pocisk ma jakąś wielką moc. Ta destrukcja, tak jak mówię, nie jest może taka, jakiej oczekiwaliśmy, jeśli chodzi o taką nowość technologiczną, ale została, myślę, też zbalansowana odpowiednio do tego, żeby rozgrywka przebiegała w miarę pomyślnie. O trybie Hazard Zone niestety nie jestem wam w stanie dużo tutaj powiedzieć, bowiem nie miałem po prostu możliwości zagrać. Drugiego dnia, kiedy odbywała się sesja, no miałem inne obowiązki i nie mogłem niestety tego zrealizować. Natomiast naturalnie podzieliło się to na zwolenników i na przeciwników. Podobno osoby, które mają lepszy sprzęt, lepsze pecety, tutaj nie mówię oczywiście o konsolach, no bo testowaliśmy wersję pecetową, mogły wcześniej na mapę się dostać i wcześniej zacząć poszukiwanie tych wszystkich dysków z danymi oraz zabijać boty, czym zdobywali sobie po prostu te kredyty czarnego rynku, które wpływają po prostu na jakość naszego uzbrojenia. Za każdym razem przed meczem, jeśli dobrze pamiętacie z moich poprzednich materiałów, musimy coś takiego ustawiać, wyekwipować naszego żołnierza i odpowiednio go uzbroić za te kredyty czarnego rynku. Samo ustawianie tych wszystkich gadżetów, podobnie jak w tym początkowym menu z dostosowywaniem naszych dodatków do broni, o którym wam mówiłem wcześniej, jest dosyć męczące, bowiem za każdym razem musimy przeklikiwać do każdej broni osobno te wszelkie dodatki, jakieś takie te perki odpowiednie dla żołnierza, jakieś te bonusy, które możemy wykupić za kredyty czarnego rynku i to też z kolei determinuje w nas niechęć do robienia tego. Tak jak na przykład w Battlefieldzie pięć był taki szybki ekran, w którym też wymagało to takiego dużego klikania, to jednak tutaj jest jeszcze to bardziej zintensyfikowane i może po prostu nas w pewnym momencie po prostu zrazić do tego i żeby nie kombinować zbyt dużo. Także mam nadzieję, że w pewnym sensie zostanie to troszeczkę skrócone, bądź też to klikanie zostanie troszeczkę lepiej przemyślane w przyszłości. No ale żeby nie było, że mówię o samych wadach, o samych złych rzeczach, no to na deser zostawiłem sobie tryb Portal. Tryb Portal, który okazał się naprawdę całkowitym chyba przeciwieństwem tego, co oferuje zwykły All Out Warfare i Hazard Zone. Po pierwsze jest tam bardzo płynnie, rozgrywka jest dobrze zoptymalizowana, a po drugie samo czucie, oddanie klimatu poprzednich Battlefieldów jest świetne. W Battlefieldzie tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa myślałem, że wszelkie bronie, aspekty, pojazdy, jeśli chodzi o właśnie drugą wojnę światową, zostaną, mówiąc kolokwialnie, zerżnięte z Battlefielda pięć i nic w tej materii się nie zmieni. One jednak są może troszeczkę bardziej drewniane, ale przypominają o tym dziedzictwie, jakie niesie za sobą Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa i naprawdę wygląda to całkiem ciekawie. Na B siedemnaście robi, muszę powiedzieć, wrażenie. Również ten charakterystyczny movement z brakiem strajfowania, z samym brakiem leżenia jest zaimplementowany, także przywraca to jakieś takie flashbacki, jakieś takie nostalgiczne emocje, które weterani Battlefieldowi na pewno pamiętają. A jeżeli chodzi o edytor logiki i opcje, jakie on umożliwia, to w jednym z trybów, który przygotował nam specjalnie jeden z deweloperów DICE, mogliśmy strzelać po prostu z wyrzutni, a jej pociski uzupełniały się, kiedy pięć razy skoczyliśmy. Całość została nam przedstawiona, jak to się buduje. No i muszę powiedzieć, że ten edytor logiki jest naprawdę mocno rozbudowany i będzie potrzebne trochę czasu, aby każdy mniej więcej mógł go zrozumieć, jeżeli będzie chcieć oczywiście wyposażyć się, czy też dostosować swój serwer w jakieś takie unikalne opcje, całkowicie wymyślne, które będą po prostu dawać danej osobie frajdę. I szczerze wam powiem, że ten trzeci dzień tym bardziej przekonał mnie do stwierdzenia, że Portal opanuje raczej Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. Po pierwsze, lepiej sprawdza się tutaj każdy sprzęt, mniej jest ścięć, mniej jest bugów. W ogóle jeżeli chodzi o bugi, to cały klient jest w tej materii bardzo dobrze przygotowany i naprawdę na palcach jednej ręki mógłbym wyliczyć sytuacje, w których zdarzyły się jakieś takie błędy.
Przede wszystkim klasy, po drugie możliwość dostosowania wszelkiego rodzaju zasad, po trzecie przywrócenie tych nostalgicznych jakichś takich elementów, momentów, jeżeli chodzi o nasz taki ten battlefieldowy staż. Także w moim odczuciu jest to tryb, który jest przyszłością dla całego tutaj Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa i dla osób, które po prostu nie będą dobrze się bawiły w tym All Out Warfare. Całość muszę ocenić bardzo pozytywnie. Tak jak mówię, nie wiem, czy będę w stanie grać na tych największych mapach w tych, y, nawet siedemdziesięciu F P S-ach, żeby po prostu ta rozgrywka była płynna i dawała satysfakcję, ale jeżeli portal, a na pewno ludzie będą z tego korzystać, jeżeli chodzi na przykład o zmniejszenie, e, części mapy, aby móc też cieszyć się po prostu dobrą, płynną rozgrywką na tych mapach z dwa tysiące czterdziestej dwójki, to na pewno skorzystam. Aczkolwiek jestem ciekawy rozwiązania społeczności, która będzie budować wszelkiego rodzaju różne modyfikacje, e, różnego rodzaju swoje własne serwery i jakie to będą pomysły, bo ten edytor logiki naprawdę jest mocno rozbudowany i ogranicza nas w tym po prostu sama wyobraźnia. I to naprawdę przekonałem się na własnych oczach, zwłaszcza gdy deweloper pokazał ten tryb z tą wyrzutnią i skokami, które odnawiały nam, e, amunicję. Moja obawa najbardziej tyczy się tej optymalizacji, no a zobaczymy, jeżeli chodzi o dalsze rzeczy jak live service, dodawanie kolejnych rzeczy do Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa czy też do Battlefield Portal. Zobaczymy, jak to wszystko będzie się zachowywać i jak do tego wszystkiego podejdzie też DICE. E, Jestem świadomy tego, że dużo osób właśnie skrytykuje grę za to, jak jest zoptymalizowana i do tego, że deweloperzy obiecywali nam poprawę względem bety, a tak do końca wcale nie jest. Aczkolwiek, e, zrażony tym pierwszym dniem po portalu naprawdę jestem bardzo zadowolony i wiem, że ze znajomymi będę mógł po prostu czerpać przyjemność, e, z tej rozgrywki i mam nadzieję, że również wy będziecie ją czerpać i ja będę mógł wam przekazywać wszelkiego rodzaju informacje na temat Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa na premiera i wczesny dostęp już tak naprawdę za rogiem, także dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. No a ja zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić kolejnych materiałów z Battlefielda. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć.